I teraz tym kciukiem, tu z góry, nie, tym kciukiem, tu, na to, tym kciukiem. Niech pan da ręce przed siebie. Mhm. I teraz tak. To, klik w górę. Mamy nabój w komorze. Dłoń, ręce przed siebie. Teraz niech pan patrzy na przyrządy, a paluszek spokojnie się cofa. Świetnie. I znowu patrzymy, a cofamy palec. Dobrze.
Celuj w głowę.
Twoją?
Nie. Nacisnąć, odłączyć magazynek.
No już.
Nie, tam koło prawego kciuka masz. Prawym kciukiem.
Z lewej strony. A, nie, nie. Jest taki przycisk. Tu, na to nacisnąć.
Aha.
Jak pan naciśnie, to odłączymy magazynek. I położyć broń.